Dzień dobry widzowie. Witam was w kolejnym odcinku na kanale Ekipa Parkurowców. No i jako, że mamy Halloween, no za niedługo będzie, jeszcze nie mamy do końca, ale będzie już za niedługo. No za kilka dni dosłownie. Dzisiaj zagrałem sobie w Halloweenowe obby. Wczoraj też był Halloweenowe obby, ale na rowerze, więc no, tak. No i jeżeli nie subskrybujecie kanału, a odcinki się podobają, to warto może to zmienić, bo wtedy będziecie mieć na bieżąco odcinki. A jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo to nam naprawdę pomaga. Ale nie musicie, spokojnie. My nie namawiamy. Dobra, lecimy. <coughs> No, ja trochę kaszlę, ale jest, no tak, <clears throat> że nagrałem odcinek, więc poświęcenie. No i ten halloweenowy obby dzisiaj. Spoczął, patrz. Hopla, hopla. Tu jakieś, ale to jest easy parkour. W ogóle. Nie wiem. No ale przeszedłem Halloween. Przechodzę halloweenowe obby. Już nie przeszedłem. Przechodzę halloweenowe obby, bo będzie Halloween. I po co można przebiec? Człowieku. Ja nie mogę. Dobra, no to to jest obby, którym nie trzeba skakać. Dosłownie. My mieliśmy z ekipą parkurowców całą raz zdjęcie, gdzie staliśmy wszyscy normalnie na przestrzeni, na otchłani, tak lataliśmy. To było śmieszne. Sobie trochę, o, dobra, teraz będzie git. No. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to proszę bardzo, to my możemy robić. Takie tematyczne. Dzisiaj też pewnie będzie odcinek z Alanem, czyli dość dobrym graczem Fortnite'a. Właśnie z Fortnite'a. No i więc możecie wyczekiwać. A jeżeli nie chcecie, żeby was to ominęło, to zostawcie suba. No i tutaj gościu spadł, bo akurat już trzeba było trochę uważać. Przynajmniej trochę. Dobra.
Ale to jest easy w ogóle. Patrz. Bardzo, to nie jest bardzo satysfakcjonujące, ale no spoko, spoko. Przynajmniej jest jakiś parkour. Że ostatni poziom będzie najtrudniejszy. O, dywanik jest na końcu, to oblecimy sobie całą mapę. Jeszcze w dodatku. Kurde, co to jest? W ogóle fajne te kolorki są, moim zdaniem. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o kolorkach. Czy nagrywać więcej takich odcinków tematycznych. Na przykład dzisiaj jest Halloween, może na gwiazdkę z jakiegoś śnieżnego. Gwiazdkowego. O. Tururururu, tururururu, tururururu. Dobra, iksiki. Hop, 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 hopla. Dobrze. I lecimy teraz. Aha, dobra. Teraz pyk. Aha, to trzeba skakać. No bo ja myślałem, że to są mniejsze akcje. O kurde, włączyła się straszna muzyczka. To trzeba było spać, żeby się włączyła straszna muzyczka. Kurde. To ja nie chcę więcej spadać. Będzie jeszcze głośniejsza. Ale fajna jest muzyczka do tego. Biegania po schodach. No ale ta muzyczka brzmi jak kurde z jakiegoś Harry'ego Pottera, jakbyś miał uciekać przed Voldemortem. Jakby jak oglądaliście tamten, to jak na cmentarzu w Little Hangleton. Normalnie jakimś. W sensie nie było chyba takiej muzyczki, ale mi jak ja czytałem, to mi się kojarzyło, że taka muzyczka była taka tu, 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 tu. Dobra, lecimy. O, wyłączyła się ta straszna muzyczka. Teraz jest taka, widzowie. Lecimy z tym koksem. A, to tak. Takie to jest easy. Dobra. Tu nawet nie leci w dół, ani do góry. Co? O, dobra. Tego się nauczyłem od Wojana. Patrz. Ej, a co też było? Tak.
Aha, myślałem, że to jest przynajmniej troszkę dopracowane. O, patrz! Miały być 180 chyba, ale coś im nie wyszło. Chciałbym zrobić taką, ale jak nie trzeba, to nie trzeba, prawda? Wiecie, ja lubię 180. O kurde, jakie to jeszcze jest długie. To ja nie wiem, czy my dzisiaj się do tego dywania dostaniemy. Bo może nie, będzie straszne wtedy. Ja chcę się dostać do pana dywana. No dobra, ale w takim tempie to raczej się dostaniemy jeszcze dzisiaj. Przynajmniej. Tu, tu, tu. Puk. Eksploduj wszystko. To kusi, ale ja nie mam robuxów obecnie, więc raczej tego nie kupię. <laughs> O, latający magiczny dywan. Już teraz? Przeszliśmy całą grę? A nie, za 299 robuxów się nie opłaca. Wolę przejść całą grę i dostać za darmo. Bo że tam też jest za 299 robuxów, ale pokazuje, że jest dywan, no to nie wiem, to by było lekkie oszustwo. Gdybym przeszedł grę i nic za to nie dostał. O, patrz, kociołki. Nie no, to jest Harry Potter. Lekcja Snape'a. Tu, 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 tu. Aha, no to nawet się nie zapada. Człowieku. O, wreszcie się coś zapada. Ej, to szybko się tu zapadła. Patrz. Pyk. Aha. Czyli jedne się zapadają, a jedne nie. Co? Dobra, patrz. Ale to było easy. Pa, widzowie, lecimy. O, zjeżdżalnia! Uuu! Aha, bo to jest czerwone i nie można po tym chodzić. A ja chciałem sobie dla zabawy wejść po tym. Ale jaja. <laughs> O nie, ręce zombiaka. U. Ja stąd spadam ogólnie. Co to jest za muzyczka? Jeszcze nietoperze zaraz mnie zeżrą. Nie, nie chcę być obiadem. Jakoś nigdy nim nie byłem. Dobra, lecimy. Złote rękawiczki, dajcie złote rękawiczki. Ale co zrobią złote rękawiczki, czy kosztują prawie 200 robuxów? Bo jeden mniej. Dobra, widzowie, lecimy z tą kokszą.
Okej. Co się dzieje? Hop. Tururu. Tururu. Chodźmy więc wszyscy la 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 la. O kurde. Jest coraz straszniejsza muzyczka, widzowie. Nie, zleciałem! Kurcze! A, dobra, to się idzie tam już. Eliksir zdrowia? Nie, to mi coraz bardziej przypomina Harry'ego Pottera. Że ambrozję zaraz daj. Przecież ambrozja to jest przejście do końca chyba. Właściciel cię pokocha. Widzowie, ja napiszę w tytule, że są spoilery trochę z Harry'ego Pottera. Tak, no nie będzie, bo tak. Jakby ja wiem, że ja tak mówię, dobra, ale jak oglądaliście, to możecie oglądać to, w sensie. Co ja gadam najlepszego, dobra, idziemy dalej. Tu, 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 tu. Ale czemu to jest? Aha, bo ja już tam byłem, dobra, to widzę, koniec. Dobrze. Essa. Będzie V. Ła, no nie, spadłem. Spadłem, pomocy. Co tu się dzieje? O nie, kurde. A zaś eliksir zdrowia. Daj się rzecz jakiś inny. Eliksir trujący. Idziesz na start. Dwa robuxy. Się za minus 2 robuxy. Ty dostajesz 2 robuxy, ale idziesz na start. To jeszcze by musiało być o wiele dłuższe i tak by się wkurzało gracz, nie? Bo nie wkurzało, ja bym wolał 2 robuxy. Za darmo. Czemu nie ma czegoś takiego jak darmowe robuxy? Legalne. Jeszcze dynie tu są. Wszystko tu zaraz będzie. Dobra. Lecimy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. <laughs> Dobra. Weź ten eliksir zdrowia, ale co daje eliksir zdrowia tak naprawdę? Leczy mi całe zdrowie? A jak ja ma, a jak wchodzę na start, jak wchodzę na checkpoint, to też mi leczy. Po co mi coś takiego?
Jak nie potrafię przejść jednego etapu, to lepiej kupić pomiń etap niż eliksir zdrowia. Bo że eliksir zdrowia sprawia, że twoja postać się psuje, bo w sensie nie wiem. Na jednym poziomie na pewno jesteś zombiem i... No nie, no to jest pistolet laserowy. Przynajmniej nie ma tego eliksiru zdrowia. Ale tu są lasery, to by się przydało. Tu, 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 tu. Nie, nie. Ha, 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 ha. A można tu... Ale pewnie... A nie, to było złe. To się nie liczy na jakiś. No ale patrz, no to się po chwili ulecza. No to po co mi eliksir zdrowia w takim razie? A nie wiem, dobra, 98% mam. Teraz wchodzimy do góry po dywan. Dawać dywan. I ma być za darmo, bo jak nie, to wtedy, nie wiem, zgłoszę tą grę do Robloxa. Mnie oszukali. O patrz, jestem zwycięzcą. Teraz zabawa. O, jest. Darmowe. O nie, mam dwa, po co mi drugi? Tu, tu, tu. O, mogę mieć walk speed. U. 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 A po co mi trzy dywany? Czekaj, bo ja muszę wylądować sobie dobrze. Ale to jest ten gorszy latający dywan, gorzej zrobiony. No, 100 walk speed. 100 walk speed, tak mało? Nie, ale nie tak dużo zaś! No kurde, dajcie mi jakiegoś normalnego. 50 co? To dużo czy mało? A nie, dobra, to a 100? No nie! Wszystko jest trochę za dużo, no. Dobra, to ja biorę 50. Jakby... Lol, ale normalnie to jest 25 walk speed taki normalny. Dobra, jest 50. U. U. Mogę być niebieski. Wreszcie, dobra. Jest tutaj może pomarańczowa ścieżka? Nie ma. To ja chcę żółtą. Żółta ścieżka. Tu, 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 tu. Halloween! Widzowie, dzięki wam za oglądanie. Jeszcze oblecimy tutaj. Patrzcie, jakie wielkie było to obby. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!